Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. E, dawałam live'a, jak robię kompot, kompot z wiśni. Tutaj mam cały garnek, prawie cały, bo tutaj wlałam część do dzbanka. Prosiliście o przepis na kompot. No kompot jest prosty. Ja tutaj użyłam czterysta gram niedrylowanych wiśni, wlałam dwa i pół litra wody, zagotowałam. Oczywiście zagotujemy i chwilę pogotujemy te wiśnie w wodzie, żeby nam się nie rozwaliły. No i później posłodziłam do smaku kilka łyżek cukru. No i taki mi wspaniały kompocik wyszedł z wiśni. Tak samo możemy zrobić, kochani, kompot z czereśni, czy z innych owoców letnich, czy, czy na przykład z agrestu, czy z porzeczek. Kochani, pijmy kompoty na zdrowie. Ojejku, taki słodzony kompocik to jest rewelacja. Kochani, zapraszam Was na mój kanał Kuchnie Włoskie. Zaglądajcie na playlistę, zaglądajcie na inne przepisy z mojej kuchni. No i co Wam powiem? Do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti!